Na przykład dzisiaj sobie gram Hecarima pod full prędkość, czyli budujemy wszystkie itemy, które są związane z prędkością, bo dzięki temu, że mamy prędkość ruchu na naszym Hecarimie, to dzięki pasywie zwiększamy sobie attack damage, dlatego najlepsze itemy, jakie mogą być, składane to właśnie pod prędkość ruchu, żeby urozmaicać jednocześnie nasze obrażenia. Natomiast z pozostałych aspektów, jakie mi towarzyszą, to oczywiście runy pod prędkość, czyli jakieś face rushe połączone z Nimbus Cloakami, Ghostami, Smite'ami i tym podobnymi sprawami. Także zapowiada się obiecująco. Jakie runy najbardziej polecasz do Lilki? Wiem, że można grać Predatora albo Dark Harvesta, albo pęd fazowy. Znaczy, no jak sam ująłeś, można grać wszystko, ale ja bym dodał jeszcze do tego Conquerora. Jeżeli grasz z Riftmakerem i z tym itemem, który posiada również Mordekaiser, no to tam lepiej grać Conquerora, bo się leczysz i jednocześnie sobie to wszystko mnożysz jeszcze Conquerorem. A jeżeli grasz de facto takiego typowego pika pod solo kolejkę, pod podpalanie przeciwnika, to najlepszy jest Dark Harvest, bo się genialnie z tym stakuje i szybciej jesteś w stanie mieć więcej obrażeń adaptacyjnych ze względu na te staki, które zdobędziesz. I zależy, jakim jesteś mainem takiej postaci, ale wydaje mi się, że najlepszym jest chyba Dark Harvest tej całej trójki, którą wymieniłeś. Bo de facto to ja wiem, że tam Electrocute'a można stosować, ale Electrocute jest akurat elementem, który zastosujesz raz na ruski rok. Z kolei pęd fazowy jest taki, że dopiero jeżeli będziesz obok przeciwnika, to dopiero go zaktywujesz, tak samo w przypadku naszego Hecarima, a Dark Harvest jest po prostu cały czas. A jeżeli chodzi o nasz matchup, no to mamy akurat pozycję stratną trochę do Lee Sina, bo Lee Sin jest de facto lepszym fighterem niż jeżeli Hecarim, ale jeżeli odpowiednio się wyskalujemy, często pogankujemy jakieś tutaj poboczne aleje, no to myślę, że ze spokojem się wyskalujemy i będziemy pędzić jak wiatr. Wiecie widzowie, tutaj jest plan prosty, zrobić jak największą prędkość na tym Hecarimie, żeby zobaczyć, ile jesteśmy w stanie osiągnąć na naszej pasywie w jednym aktualnym momencie. Jaka postać jest w dżungli najlepsza w early? Chyba Eliska? Eliska jest jednym z silniejszych bohaterów, jak mam być szczery. Dlatego bym wybrał tą postać. Siema Lee Sin. My czy jesteśmy w stanie Lee Sina powstrzymać? No wydaje mi się, że w sumie tak. A Lee Sin akurat ma jeden zasadniczy błąd, że się boi z nami walczyć. Nie wiem, czy wiecie lub nie, ale on by... Ja bym był na pozycji stratnej, jeżeli chodzi o ten bezpośredni fight. Nice, ty. Wyszło koks. Warwick też jest mega silny w early? Tak, to prawda. Jest dużo postaci w early silnych, ale wydaje mi się, że jedną z silniejszych postaci to jest de facto jednak Eliska. Kupimy sobie obuwie typu Mobility, żeby zapierdzielać jak najszybciej. I od razu złożymy sobie pierwsze fragmenty Youmuu bądź co bądź Chemtanka. Chyba zaczniemy od Youmuu, bo to są zawsze dodatkowe źródła obrażeń. Musimy być nietykalni, jeżeli chodzi o ganki, bo inaczej stracimy efekt naszej mobilitki.
Ale może być to obiecujący bonus dla naszej postaci. Co to za skórka? Reaper Hecarim. To jest Hecarim oparty... To jest chyba jeden z tańszych skinów, jeżeli chodzi o Hecarima. No joke. Ale że ty mi się tak wystawiłeś? No dobra. Czy zrobisz poradnik do Olafa? Poradnik już od dawna jest na kanale do Olafa, wiesz? O, dzięki. Ale miło z jego strony. Pomógł mi zrobić dżunglę. Prawdopodobnie jesteśmy w stanie go zabić. Właśnie to jest to, o czym mówię, nie? Że teraz mobilitki nam się aktywowały, zwiększyło to nasze potencjalne obrażenia. No i byliśmy w stanie szybciej do niego pędzić i jednocześnie mieć większe obrażenia. Dlatego widzicie, no jeżeli się nie bijemy takim Hecarimem i czekamy na ten efekt, to jest super. Ale jeżeli cały czas się tradujemy, to mobilitki są bezsensowne, jeżeli chodzi o ten gameplay i o ten styl postaci. O, jeszcze Robert bił? Kurde, ile teraz ludzi bił na streama, dzień dobry. Od razu widzowie trafiliście na idealny moment, bo testujemy sobie Hecarima pod maksymalną prędkość ruchu, czyli po prostu pod soczystego movement speeda. I aktualnie no co? Gramy sobie pozostawienie Youmuu, później złożymy sobie Hemtanka, jakieś Deadman's Plate'y, tym podobne sprawy. A wiadomo, trzeba trochę urozmaicić gameplay, żeby nie grać stricte full tanka od samego początku, tylko na przykład zacząć od Lethality, bo czemu by nie. Hulajnogę kupiłem Lepkowi dzisiaj właśnie się bawiłem. <laughs> Czyli to jest w stylu kupuję mu, to taki pretekst, ale tak naprawdę kupuję dla siebie. Czaję, czaję. Nie musisz nic mówić więcej. Także jakie są spostrzeżenia odnośnie zabawki? Jakieś na plus, jakieś na minus? No dobra. Nie słyszałem, czy czytałeś, ale Rexa jest silniejsza w early od Eliski. No to może i prawda. Ja akurat chyba tego nie wspominałem. Ole mnie chłop skontrował. Ale mnie ta Lux wydymała teraz, nie? Ten Hecarim zapiernicza jak dzik na szyszkach, to prawda. Totalne +1. A spokojnie widzowie, to jest jeszcze nic, bo nie posiadamy jeszcze żadnego itemu. Ani mitycznego, ani takiego większego, nie? Typu Youmuu czy coś takiego. A jak to będziemy wszystko posiadali, o panie, jak my będziemy pędzić. Kurde, chciałbym go... O, dzięki. Chciałem powiedzieć, że chciałem go uratować, ale <laughs> Lee Sin mnie w sumie uratował teraz. A tak to co, życie. Sorry, że zamilkłem, ale stresowałem się tą akcją i byłem pewny, że raczej też padnę. Ale całe szczęście jeszcze się killa udało zdobyć. Ezreal jeszcze próbuje dopuszować, no i to jest jego błąd niestety. Błąd tego zawodnika. No i wydaje mi się, że tą Luxanę też moglibyśmy zabić, gdybyśmy wiedzieli, że tu wizji nie ma.
Okej. Gdzie ty, Morgana, jesteś? Jak Lee Sin nie trafi Q, to jest git. Ale chyba niestety trafi. No, unlucky trochę. Jakby nie trafił faktycznie tego Q, to byśmy byli go w stanie zabić, ale tak przynajmniej asysta siądzie, więc jest ok. Dobra, zakupmy sobie teraz Youmuu. No i kolejnym wyborem będzie Turbo Chemtank pod oczywiście Bami oraz Armora. To się bardzo dobrze przyda, zwłaszcza na ich drużynkę, bo no trochę tych adeków jednak posiadają. Dlatego wydaje mi się, że to jest najlepszy wybór teraz w aktualnym momencie. Czy miałeś dziewczynę? Miałem i mam. Także dwie pieczenie na jednym ogniu, jeżeli o to pytasz. Nie wiem, co ta Illaoi sobie myślała, bijąc się z tym przeciwnikiem, ale nie wnikam. A jednak nie. Szkoda. Cyk. Dobra, jakoś to wychodzi. No co prawda oddaliśmy Drake'a. Uuu, Cloud Drake. Kurde, szkoda, że to nie Soul. Wiecie, jakbym był szczęśliwy, jakby byłby to Cloud Drake na Soulu. Też Jezu, jeszcze byśmy mieli zwiększonego movement speeda i jednocześnie zwiększone obrażenia, także byłoby to cudne dla nas. Jeżeli dziewczyna nie wyłączy ci korków podczas meczu Lola, to znaczy, że może z nią się ożenić? W sumie coś w tym jest. No nie spodziewałem się, że do aż takiego stopnia brutalności wybiera się dziewczynę, ale no tak, zgodzę się. Jak rozumiem, że grasz Lola, to grasz Lola, no to musi zrozumieć pewne sytuacje czy pewne hobby faceta. Naprawdę? No poświęcenie za takiego killa nie było worth. Ja tu byłem pewny, że wskoczę tutaj, zone-shotuję ją w locie i ucieknę za turret, ale no nie wyszło. Dobra, przetestujmy naszą prędkość. I jeb. Tam widziałem, że miałem ileś, ile dokładnie? Z około 700 movement speeda? 900 nawet? Tak mi się wydawało. Ale mogę się mylić. Aha. Gościu jeszcze by się wycofał. No to nieźle. Podejście numer 2, widzowie. Może się uda. Wystarczy kliknąć E. Jeżeli w niego trafię, to wygrywam. Wygrać wygrałem. Tylko niestety gościu przeżył. I to na 5 HP. Ja go gonię. Nie oddam mu. Nie oddam mu tej satysfakcji. W ogóle do czego żeśmy doszli na tym czacie? Nagle gadaliśmy o zarobkach, potem gadaliśmy o narkotykach, teraz gadamy o dziewczynach. Jezu, Massacration. Do czego, widzowie, dzisiejsze tematy podczas tej transmisji dochodzą? Ale coś nie wychodzi? No coś w tym jest. No cóż, złośliwość rzeczy martwych można by tak uznać. I jeb.
Nie odpuszczę cię, gościu. Ghost odpalany, E odpalane. Nawet w sumie E nie muszę odpalać. I dzięki temu jesteśmy w stanie burstować nawet przeciwnika. No to prawda, taki Ezreal to może mnie też burstować, ale to mniejsza. Proszę, nie odpalaj Erki, proszę cię. Nie odpalaj Erki. Jezus, jaka panika gaming tutaj. <laughs> No i chyba tutaj złożymy co? No Dead Man's Plate'a prawdopodobnie. Bo Dead Man's Plate urozmaici nasze statystyki defensywne. Plus jeszcze wzbogaci naszą postać o procentowego movement speeda. A to nam przede wszystkim chodzi, żeby mieć jak największą prędkość ruchu w tym ukochanym gameplayu. Po co grasz tego Hecarima? Pod full prędkość. Czyli zasadniczo buduje najlepsze itemy, które posiadają największą jakby statystykę prędkości ruchu twojej postaci. Bo dzięki temu, że zwiększasz prędkość ruchu na Hecarimie, zwiększasz za pomocą pasywy aktualnie cały czas AD. Widzisz, jak to cały czas skacze? Nagle mam 173, ale rozpędzam się na E, to posiadam ponad 200. A do tego dodamy Youmuu, Chemtanka, Ghosta, Smite'a i jeszcze może jakieś tam co niektóre przedmioty od sojuszników. No to prędkość może być nieograniczona i możemy mieć 400, 500 nawet AD w przeciągu jednej sekundy. Dlatego to jest tak ważne, żeby takim Hecarimem się skalować, zaskakiwać wroga, no i co, no i burstować jednocześnie. Nie bij już tego Zeda, bo się załamie. Mam gościa gdzieś. On na mnie skakał też niejednokrotnie, to ja na niego. Musi być oczywiście dominacja z naszej strony widoczna. Jak nie dominujesz Ligi Legend, no to wiadomo. Przeciwnicy dominują ciebie. Taka kolej rzeczy niestety w tym pięknym meczu. I gościu, widzicie, zamiast się skupić na fajcie, to skupia się na tym, żeby uciec. A moja drużyna w międzyczasie sobie zabija. Albo umiera, to też pojęcie względne, rzecz jasna. O ty. A raczej cię i tak zdobędę. Chyba że sfleszujesz, ale raczej wątpię. I cyk. I Zeda jeszcze jesteśmy w stanie dosięgnąć. Odpalamy E. No i co? I cyk. <laughs> No fakt faktem to już chyba no zginę. To prawda, ale zobaczcie, za jaką cenę. Zdobyliśmy Ezreala na shutdownie, Ilaju puszuje bazę, zabiliśmy jeszcze Zeda, jak na moje wyszło worth. Jaki, Mikiel, jest dla ciebie najlepszy tekst postaci z Lola? Najlepszy tekst z Ligi Legend? Okej. Po prostu okej Rammusa jest topowym tekstem, krótki, na temat i łatwy do zapamiętania.
To jest chyba jeden z bardziej popularnych tekstów, nawet jeżeli chodzi o całego Lola. Bo ta postać nic innego nie mówi poza okej. No w polskiej wersji językowej coś tam mówiła, wymasujesz mi plecy czy coś takiego. Ale tak spoglądając na angielską scenę Ligi Legend, to okej, po prostu jest najlepsza. Czy grałeś kiedykolwiek w Lola na telefon? Nie, raczej nie. Nie zdarzyło mi się, no przez chwilę jak to był fame wokół tego robiony, to mówię wow, może pobiorę, ale z drugiej strony jak dowiedziałem się, że ta mechanika gry mówi o tym, że twoja R-ka jest zdobyta w momencie, kiedy posiadasz chyba 5. poziom, to już mi się odechciało. Mi się podoba Trundle tekst. Teraz przejdziemy do pałowania. Nie wnikam. Każdy ma swój jakby, każdy ma swojego faworyta, można by powiedzieć, tak? Zobaczcie, jak mi cały czas wzrasta AD. Cały czas posiadamy co chwila 200 i nagle posiadamy 400. Sprawdźmy teraz, widzowie, ile jesteśmy w stanie mieć movement speeda i jednocześnie punktów AD. Więc zrobimy sobie coś takiego. No na chwilę to tylko, wiecie co, nie będę teraz tego kupować. I teraz wielki test. Odpalamy E. 1200. 1230 chyba punktów. Z tego co tak dopatrzyłem. Mogłem jeszcze co prawda Chemtanka wziąć, ale chyba Chemtank nie działałby, bo przeciwnicy są za daleko. Patrzcie teraz na to. Jep. Jaki burst. Totalny. Nie no, ten gameplay akurat pod Hecarima jest stworzony. Jeżeli ktoś się zastanawia, pod co gramy, no to oczywiście pod full movement speeda. Łącznie ze statystykami 13, 4, 8. Zakończymy sobie to spotkanie. No chyba że uda się tutaj jeszcze kogoś wysnajpić. O, może? No jednak nie. Także łącznie ze statystykami 13, 4, 8 zakończamy sobie to spotkanie. No i przejdźmy do podsumowania, bo aż mnie ciekawi, ile damage'a byłem w stanie zadać podczas tej gry.
20 złotych.
Czekajcie.
Tam sobie myślę, że seks dwóch gejów jest bardziej męski, bo bierze w nim udział więcej mężczyzn XD XD XD.
Także tym donatem zakończymy sobie analizę tego pięknego podsumowania. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Polecam spraktykować sobie tego Hecarima, jeżeli poszukujecie całkiem niestandardowego pika do swojej dżungli. Także być może jest to ukryty czempion, którym będziecie wbijać swój ranking. Polecam jeszcze stosować tutaj Yuumi, jeżeli macie duoska dostępnego albo jakąś postać typu Zilean, żeby się przyspieszać. No bo tą prędkość ruchu jeszcze wtedy urozmaiciacie, udoskonalacie, jesteście w stanie jeszcze szybciej pędzić w kierunku wroga. Także dziękuję za oglądanie. Z tej strony MaikelB, widzimy się w następnych filmach. Yo!